Witam na, na filmiku dla NVIDII, na konkurs dla streamera. E, I o, zacznę od pierwszego pytania od razu. Kim jestem? Jestem Damian Walczak, ukrywam się w internecie pod pseudonimem Netrodal, mam dwadzieścia dwa lata, e, mieszkam w Łodzi, zajmuję się streamingiem na pełny etat od ponad roku. E, aktualnie planuję iść na studia, na psychologię lub pedagogikę, zobaczymy na, na co się dostanę. Coś związane właśnie, no bo pedagogika też jest związana z psychologią, a ja chcę iść na psychologię, albo na tych, albo na pochodne kierunków, e, na to się wybieram. E, ogółem no, co, no lubię sobie pograć w League of Legends, tak. E, lubię sobie pograć ogółem w gry. E, tylko bardziej mam sentyment do gier e, klasycznych e, niż do tych now, najnowszych teraz. Mm, no i co? To chyba tyle, jeżeli chodzi o mnie w ogólnym tym tym. Drugie pytanie. E, dlaczego ja? E, myślę, że to jest dosyć proste pytanie dla mnie, dlatego że e, ja, że mam powiedzieć dlaczego ja o sobie, no to wiadomo, że e, według siebie jestem najlepszym wyborem dla was, prawda? E, dlaczego ja? Mm, ogółem dlaczego? Dlatego, że jestem, wyróżniam się na tle innych streamerów. E, poczuciem humoru, e, właśnie kontaktem z widzami, z czatem, e, tym, że nie ma u mnie żadnych tematów tabu, mogę rozmawiać na każdy temat i nie ma czegoś takiego i nie ma spin też, tak? Jeżeli ktoś się spina na jakiś tam temat, nie rozumie tego, że druga strona na przykład właśnie ma to swoje zdanie, zdanie na ten temat, nawet jeżeli się myli, to jeżeli ktoś wyzywa, od razu ba, leci ba, banik, tak? Tutaj wiadomo, musimy być e, tolerancyjni dla własnego zdania, tak? Więc e, też jestem tolerancyjny na, na zdanie innych. Staram się, tak? Nie jest tak, że ja jestem do końca tolerancyjny, nie, nie, ja się staram. Staram się być tolerancyjny, staram się ogółem rozumieć moich widzów, staram się być, wstawiać się zawsze w ich sytuacji. Może dlatego właśnie też nie tylko jestem streamerem, ale przede wszystkim jestem widzem też na tym Twitchu. A, przede, a byłem na pewno przez o wiele dłuższy czas niż jak streamuję. Eee, chcę w ogóle napomknąć, że właśnie moja kariera streamerska, bo tak mi się tak przypomniało, rozpoczęła się trzynastego lipca dwa tysiące czternastego roku, czyli już bodajże e, ponad trzy lata temu. Czyli już też nie jestem takim nie, niedoświadczonym streamerem, mam już tam za sobą już nawet kilka lat streamowania, w tym jeszcze streamowanie na pełny etat mam ponad rok, więc też e, to doświadczenie moje no też mnie wyróżnia na tle innych streamerów, bo już rzadko się widuje takich streamerów jak ja, z takim doświadczeniem nawet. Więc to też mnie wyróżnia na tle innych streamerów. No i, no i to, że jestem sobą, nikogo nie udaję i nikogo nie będę udawał nigdy w życiu. Też nigdy nie będę żadnych dram e, wywoływał, tak? Też nie będę się nikim kłócił w internecie, bo internet jest dla nas wszystkich. Dla nas wszystkich tutaj starczy miejsca i nie ma po co się tutaj wyzywać. E, może można wyzywać się, ale tak wiecie, tak po koleżeńsku, tak? No, a nie, że komuś, żeby komuś zrobić na złość, prawda? Więc e, nie ma sensu Ja się nie, wiecie, nie angażuję w takie, takie grubsze sprawy, o. Dobra, kolejne pytanie. Co wniosę na kanał? No, na kanał chcę wnieść powiew świeżości, tak, świeża krew, e, powiew e, humoru, zabawy, tak, no bo jednak jestem rozrywkowym streamerem, nie, już nie będę tego ukrywał, chcę ludzi e, zabawić e, swoją osobą, e, swoim takim nieogarem bardziej w tej grze też, no bo wiadomo, no nie jestem jakimś wykwalifikowanym dobrym graczem w tej Lidze Legend, żeby place'y robić na poziomie Challengera, ale myślę, że moje place'y i moje wpadki też w tej grze też mają swój urok, którego, no, który, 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 które lubią ludzie ogółem ten urok, tak, właśnie place'ów. No. Jednak e, zawsze jest tak, że jak ja na przykład streamuję i po jakiejś przerwie, tak, gdzie mam po pięćdziesiąt sto widzów, to po trzech tygodniach, czterech już mam po dwieście trzysta, zawsze wracam do tego stałe, stałe, stałego, stałego, wiecie, stałej ilości widzów. A jak będę streamował bez przerwy tak przez dwa trzy miesiące, to jestem w stanie po prostu jeszcze większy ten pułap osiągnąć, tak? To jest kwestia tego, że jak robię coś, coś na bieżąco, robię coś, coś, coś codziennie i jest to ta determinacja zachowana, te, te właśnie ee, sumienność, to, to zawsze jest to, że zawsze idę na powoli do przodu, to rozwijam się, tak? Zwłaszcza kiedy te streamki są na wysokim poziomie, bo u mnie jest tak, że raz streamuję, bo chcę, a raz streamuję, bo muszę. I to też nie jest dobre, tak? Ja już nie streamuję dlatego, że muszę, tylko już się bardziej staram streamować wtedy, kiedy chcę. Eee, I coraz częściej, już coraz rzadziej streamuję, bo muszę, tak? To się zdarzało kiedyś, jak e, w tamtym roku, w tym roku też się zdarzało, ale mówię, już od jakiegoś tam czasu się to w ogóle nie zdarza, nie streamuję na, na przymus i staram się teraz po prostu bawić się z tymi streamkami. Tak, tak było wcześniej to różnie, tak teraz już naprawdę ostatnimi czasy już jest coraz lepiej. No, e, jakie są moje ulubione gry? Moją ulubioną grą jest League of Legends. To głównie dziewięćdziesiąt pięć procent streamów, jak nie dziewięćdziesiąt osiem procent streamów składa się głównie u mnie z League of Legends. Ale, jest ale. Chcę wprowadzić od jakiegoś czasu już na kanał nowe gry, nowe stare gry, właśnie takie old school, tak? Czyli Gothic, Hero, Heroesy, Twierdza, Age of Empires, takie strategie, które ja lubię, uwielbiałem w młodości, których wiadomo, że też dużo ludzi też nie będzie to oglądało, bo to się trochę też nudno ogląda, tak? Natomiast no uważam, że taki powrót właśnie do takich starych lat, młodości też czasem trzeba dla tych widzów, którzy też tego pragną, tego, do tej, dla tej części widzów, tak? Więc no powrócę do takich właśnie starszych gier. Zwłaszcza że Gothic akurat jest, senty-, jest, jest to sentymentalna gra dla bardzo dużej ilości graczy w przedziale wiekowym osiemnaście dwadzieścia pięć w Polsce, tak? Więc na pewno, na pewno ruszę takie gry jeszcze raz e, na moim kanale. No oprócz tego Gwinta jeszcze gram. W Gwinta gram teraz e, coraz częściej. E, jest to też fajna karciana giereczka i też się w tej grze pró- próbuję powoli rozwijać. A co z tego będzie, to będzie, tak? Zobaczymy. E, gdzie widzisz siebie za dwa lata? E, więc tak, mieszkania nie zamierzam tak zmienić w ciągu dwóch lat, więc raczej w tym samym miejscu, jeżeli chodzi o same mieszkanie. Natomiast gdzie widzę siebie za dwa lata? No ogółem będę chciał już, na pewno będę chciał studiować już od tego roku, więc na studiach między innymi, tak się widzę, czytając książki już, bo wiecie, ja muszę mieć takiego bata nad sobą, nie? Ja chcę czytać książki, tylko że po prostu jak przychodzi co do czego, to po prostu e, nie chce mi się. Wiecie o co chodzi? No taka, a po co teraz? Jutro przeczytam, tak? Po co dzisiaj? Dam sobie kiedy, kiedy indziej. Ja muszę mieć takiego bata. Jak mam takiego bata nad sobą, to wtedy po prostu robię e, rzeczy szybko, robię rzeczy sprawnie i no robię je, tak? Robię je po prostu. Więc jak po prostu pójdę na studia i tam mi każą czytać książki, ja będę czytał książki po prostu, tak? I nie będę je odkładał, bo będę miał po prostu na sobą bata. Nie przeczytasz dzisiaj? Kurwa nie zdasz. Ej, przepraszam, nie chciałem zbluźnić, ale no. Eee, chciałem po prostu oddać sytuację, co się, jak siedzi w mojej głowie, tak? Eee, właśnie wiem, że na kanale NVIDIA nie można bluźnić. Wiem o tym, no ja jestem w stanie się powstrzymywać. Czasami mi się, znaczy, mm, jak wiem, że muszę, to powstrzymam się, tak? Ja wiem, jak, jak, jak nie muszę, to się nie powstrzymuję. O. Ale sta- naprawdę yy, wulgaryzmów jestem w stanie nie używać. Czy to przy, no przecież nie używam przy rodzinie wulgaryzmów, tak? Nie bluźnię przy rodzinie, przy osobach starszych, e, tylko bluźnię, kiedy streamuję, kiedy się wkurzam. Ale no, to, to, to może nie będę grał w League of Legends, kiedy będę streamował na Nvidia po prostu, tak? Żeby się nie wkurzać. Eee, więc tak, e, będę się tak jak tak jak mówię, też rozwijał dalej streaming, tak? Chcę też w tym kierunku pójść. Chcę też e, odkrywać również inne zarobki w internecie, nie tylko poprzez streaming, ale poprzez jakieś inne rzeczy, tak? Nie wiem, no ogółem też nie mówię, że będę streamował na YouTubie przez ten cały okres czasu, tak? Przez te kolejne dwa lata, bo znaczy na YouTubie, na Twitchu. Bo właśnie nie wiadomo, czy nie przeniosę się na, na YouTube'a w przyszłości, nie wiadomo jak z tym będzie, tak? YouTube coraz więcej rzeczy oferuje, a Twitch coraz tak bardziej idzie pod ilość, nie pod jakość, co też Patrzcie, chodzi tu o to też, że no Twitch miał w sobie tą ma magię, że jednak e, te partnerstwa, te suby, te rzeczy, które były dla e, prestiżowych kanałów, są teraz dla każdego kanału, tak? I teraz, teraz taki streamer sobie myśli, kurczę, hmm, jak każdy teraz dostaje te wszystkie suby i, i bitsy, to po cholerę tu w sumie streamować, skoro na YouTubie jest to samo, a plus jeszcze wybijamy swój kanał z filmikami, co jeszcze, wiecie, streamy plus filmiki na YouTubie to jest dwukrotna e, prędkość nabijania subskrypcji na YouTubie. E, więc e, no YouTube z dalszej perspektywy YouTube jest po prostu lepszy. E, no, więc myślę, że taki też takiej kwestii przyszłości pójdę. Mam też taki plan robić coś takiego jak letni chamski podryw, czy, czy ma malczyńscy, w sensie chodzi mi o remiksy e, nutek po swojemu, tak? I plus teledysk. E, ale to, to jest na dłuższy, też dłuż dalszą tą, tą, chcę, chcę to zacząć robić w ciągu dwóch lat, takie filmiki. Natomiast e, jak to będzie z tym wyglądało i kiedy zacznę, to właśnie no, jeszcze w tym roku chcę zacząć. O, tak to ujmę. W każdym razie no, zobaczymy. Wszystko jest jeszcze w planach. W sumie bardziej rozgadałem się też, bardziej też nie tylko dla, dla, dla NVIDIA, ale też bardziej dla moich widzów, jakie mam plany na przyszłość. Więc ten filmik w sumie będzie na YouTubie. Wrzucę jako vlog na YouTubie, żeby tutaj każdy miał sobie do obejrzenia. <clears throat> Także dziękuję wielkie za oglądanie tym moim widzom i tym właśnie organizatorom i moderatorom z NVIDII. Mam nadzieję, że się vlog podobał. I, i co? I może zobaczymy się na kanale Nvidiata w przyszłości. Także jestem pełny nadziei i z tą nadzieją i z tym i z tą wiarą opuszczam ten filmik. Trzymajcie się wszyscy, dzięki wielkie za oglądanie jeszcze raz. Żółwie dla was i elo.